Witam wszystkich bardzo serdecznie z salonu Marella, w którym mam przyjemność prowadzić dzisiejszego live'a. Salon Marella to oczywiście stylizacje bardzo kobiece, eleganckie, ale też stylizacje casualowe, dlatego przygotowałam dla Was dziewięć i połowa z nich będzie właśnie utrzymana w stylu casualowym. Nie wiem, kto jest ze mną, nie widzę Was. Tutaj koło mnie jest oczywiście bardzo dużo osób i tutaj mi towarzyszą. Natomiast byłabym bardzo szczęśliwa, gdybyście powiedzieli, czy jesteście. Napiszcie w komentarzach i oczywiście czekam na Wasze komentarze dotyczące stylizacji, które Wam pokażę, czy Wam się podobały, czy Was zainspirowałam. Mam nadzieję, że będziecie zadowoleni, bo ja jestem. Wyjątkowo dzisiaj pokażę stylizację pierwszą na modelce, nie na sobie, ale myślę, że będzie Wam się ta stylizacja bardzo podobała. Przypominam również jeszcze Wam o rabatach, które czekają jak zawsze przy live'ie i informację o tym rabacie macie na bieżąco wyświetlaną na dole na pasku. Także zacznijmy od pierwszej stylizacji. Proszę naszą nową modelkę Maję. Pierwsza stylizacja to na pierwszy rzut oka wydawałoby się garnitur, ale to jest, to nie jest garnitur, drogie panie. To są osobno spodnie typu kuloty oraz bardzo elegancka, nowoczesna marynarka. One są wykonane z takiego materiału, który troszkę imitują jeans i może być spokojnie użyty właśnie jako komplet, tworzący właśnie taki bardzo nowoczesny, fajny garnitur. Spodnie kuloty, krótsza nogawka, szersza, bardzo dobrze wygląda na sylwetce zarówno niższej, jak i wysokiej. W momencie, kiedy mamy właśnie, jesteśmy niskie, bardzo fajnie założyć do takiej stylizacji buty na obcasie. Ale tutaj dzisiaj właśnie, żeby przełamać, założyłam buty na modelce typowo męskie. Płaskie buty czarne, które tą stylizację po prostu podkreślają i nadają jej takiego mocniejszego charakteru. Bardzo ciekawa marynarka, zobaczcie, tutaj z taką aplikacją dodatkową falbaną, która nam uwydatnia i podkreśla biodra. Specjalnie włożyłam tutaj marynarkę do środka, żeby uzyskać taki efekt asymetrii i żeby pokazać jeszcze te ciekawe złote łańcuchy, które są właśnie na spodniach. Jeżeli nie lubicie tego typu aplikacji dodatków, możecie sobie oczywiście ten łańcuch odpiąć i po prostu całkowicie go zlikwidować, albo nawet w taki sposób wiszący też fajnie wygląda. Do tego piękne złote guziki podkreślające stylizację i czarna torebka dopasowana do butów, również ze złotymi aplikacjami, oczywiście logo, logo Marelli. No i tutaj mamy przepiękną biżuterię z salonu TOUS, złoty łańcuszek i do tego miś, czyli charakterystyczny bardzo dla, dla firmy TOUS, wykonany z szafirów. Przepiękny i ładnie bardzo komponuje się w tej całej stylizacji. Pokaż jeszcze Maju z tyłu. Marynarka jest taliowana, pięknie podkreśla sylwetkę, zobaczcie, dłuższa. Dzięki takiej asymetrii właśnie też fajnie sobie dzielicie sylwetkę i wydaje nam się wtedy, że te nogi są dłuższe, ponieważ marynarka jest krótsza i ładnie tą sylwetkę nam podkreśla i w odpowiednim momencie tutaj właśnie sylwetkę całą przecina. Mam nadzieję, że podobała Wam się nasza pierwsza propozycja. Maja pójdzie teraz przebrać się w kolejną, a ja opowiem o stylizacji, którą mam na sobie. Moja stylizacja to Ten, kto mnie zna i obserwuje na Instagramie, to wie, ulubiona moja stylizacja Black and White. Ja kocham tego typu zestawy. Uważam, że są bardzo kobiece, bardzo eleganckie, przede wszystkim bardzo uniwersalne. Pasują nam na różne, do różnych sytuacji. Czy to są wyjście ze znajomymi, czy to jest jakaś impreza, czy to są bardziej eleganckie spotkania w pracy. Zawsze zestaw Black and White się sprawdzi. Stylizacja moja składa się z czarnej, krótszej sukienki, taliowanej, tutaj może tego nie widzicie, lekko rozkloszowana. Długość idealna do pracy, lekko kończy się nad kolanami. Do tego dobrałam białe szpilki, również z firmy Marella, oraz białą, dłuższą marynarkę. Marynarkę specjalnie przepięłam tutaj sobie paskiem, żeby podkreślić talię i żeby stylizacja nabrała takiego fajnego, ciekawszego charakteru. Oczywiście charakter tutaj dodaje również biżuteria. Zobaczcie, piękna biżuteria z salonu TOUS. To jest y, stal chirurgiczna oraz diamenty oraz białe złoto. Słuchajcie, bardzo elegancka, uważam, że do tej stylizacji świetnie pasuje, świetnie się komponuje. Zresztą nie tylko do tej, jeżeli lubicie tego typu biżuterię, niekoniecznie złotą albo srebrną, to naprawdę polecam, bo jest bardzo fajna. Przede wszystkim zaskoczyły mnie te elementy właśnie pierścionka, dlatego że ja tutaj może Wam tego dokładnie nie pokażę. One są takie, o widzicie, takie bardzo elastyczne i świetnie się tutaj dopasowują nam do, do naszych palców. Także naprawdę i do tego oczywiście jeszcze bransoletka, którą dobrałam, też bardzo ładna, z dodatkowymi elementami, takimi właśnie wykonany z białego złota. Także stylizacja taka black and white, tak jak powiedziałam, pasuje nam na różne okazje. Możecie oczywiście marynarkę użyć do innych stylizacji. Może być ona na przykład cała w total white looku, czyli zakładamy białe, szerokie spodnie albo białe, wąskie spodnie typu cygaretki. Do tego na przykład czarne buty albo białe, żeby utrzymać tą stylizację całą total look. I też na pewno fajnie i ciekawie będzie to wyglądało. A taka marynarka to również marynarka, która się świetnie sprawdzi w wydaniu casualowym. Czyli możecie sobie do niej założyć na przykład spodnie z wysokim stanem jeansowe, do tego trampki adidasy i białą marynarkę. Świetnie też na lato na przykład biały kapelusz by wyglądał. Jeżeli lubicie tego typu dodatki i dobrze się w nich czujecie, to zachęcam właśnie do tego dostosowania ich i sobie urozmaicania właśnie tych stylizacji poprzez właśnie dodatki typu kapelusz, pasek i, i, i tego typu inne dodatki. Już moja modelka jest gotowa i zapraszam do kolejnej stylizacji. No pięknie, teraz możemy razem wyjść gdzieś. <laughs> Piękny zestaw black and white, tak? Ale koleżanka tutaj cała ubrana w total black looku. Słuchajcie, ja po prostu też uwielbiam ten look. Ja myślę, że każda kobieta uwielbia. Już nie wspomnę o tym, że tego już nas wyszczupla. No bo oczywiście zawsze jak chodzimy, chodzę z paniami na zakupy tutaj w Klifie, to jak się pytam, jakie pani chcą stylizacje, czego szukacie, szukają czarnego, bo są szczuplejsze. Wiecie, można wyglądać też szczupło w innych stylizacjach, jak są odpowiednio dopasowane do sylwetki i ładnie po prostu na nas leżą. Także nie znaczy to, że czarne jesteśmy szczuplejsze. To zresztą tutaj nie mamy co odchudzać na modelce, więc <laughs> to już druga sprawa. Stylizacja składa się z dłuższej marynarki. Zobaczcie, bardzo, wezmę na chwilę torebkę, bardzo ciekawej. Popatrzcie, mamy wystawione tutaj ręce i z tyłu taka forma troszeczkę poncza. Super to wygląda.
I jest przede wszystkim bardzo praktyczne. Tutaj dołożyłam do tej marynarki pasek z Marelli, ale jeżeli byście nie chcieli, jeżeli nie chcecie podkreślić tak mocno talii albo źle się czujecie w takich obcisłych rzeczach, to oczywiście możecie zostawić ją luźno i też fajnie wygląda. Marynarka jest ciekawa, również ma dłuższy, dłuższy krój. Pod, tutaj nam co prawda ukrywa biodra, ale bardzo ładnie się komponuje właśnie z tymi spodniami, które mają kant. I też już powtarzam któryś raz na live'ie, że taki kant zawsze powoduje, że sylwetka jest szczuplejsza. Nie muszą być czarne, drogie panie, mogą to być dżinsy, mogą to być innego koloru spodnie. Kant zawsze nas wyszczupla, wyszczupla sylwetkę i wydłuża nam nogi. Marynarka również tak jak w poprzednim, w poprzedniej stylizacji ma piękne złote dodatki, piękne złote guziki. Tutaj oczywiście, tak jak widzicie, klamra w pasku Marella też nam nawiązuje do tego złota, więc pięknie wygląda. No i biżuteria. Zobaczcie, jaka cudowna biżuteria z firmy TOUS. Długie kolczyki, zakończone takim księżycem i podejrzewam pewno perełką. Przy tego typu sylwetce i przede wszystkim kształcie twarzy długie kolczyki bardzo dobrze wyglądają. Przede wszystkim wydłużają nam twarz, podkreślają nam tutaj długość szyi, wyszczuplają całą sylwetkę. Są naprawdę bardzo fajne. I do tego oddaję torebka. Bardzo proszę. Też z firmy Marella ze złotymi dodatkami, złoty łańcuch oczywiście i tutaj zobaczcie, drogie panie, lakierowana. Oczywiście ktoś mógł powiedzieć, że to jest za dużo tego, tak, bo dosyć dużo złota, jeszcze mamy lakier. Już tutaj, jeżeli byśmy założyły buty lakierowane, to rzeczywiście byłby tego przesyt i nie może nie wyglądałoby to dobrze, ale wszystko jest spokojne, bardzo eleganckie, przede wszystkim tajemnicze, no i kobiece. Uważam, że to jest stylizacja tak naprawdę dla każdej z pań i nie musi tego zakładać w ten sposób, to nie musi być komplet. Spodnie oczywiście kupujemy sobie osobno, marynarkę osobno. Ja to specjalnie tak stworzyłam, tworząc taki garnitur, ale możecie to swobodnie rozkompletować i założyć po prostu do różnego innego dołu, na przykład albo spodnie do koszuli, do innych rzeczy. Bardzo dziękuję, a Was czeka teraz kolejna stylizacja, którą dla Was przygotowałam. Kolejna stylizacja to taka, można powiedzieć, typowo biurowa, ale myślę, że można też również spokojnie ubrać sobie taką stylizację na jakieś bardziej eleganckie, czy nawet wyjście, albo nawet zakupy, zmieniając oczywiście tutaj buty. Już pokazuję. Są to bardzo eleganckie, szerokie spodnie, znowu kant, o którym mówiłam wcześniej, który nam wydłuża i wyszczupla sylwetkę. Szerokie spodnie, które pięknie maskują nam grubsze uda. No i przede wszystkim wysoki stan, który nam wydłuża całą sylwetkę. Także pokażę Wam, jakby to wyglądało, jakbym ja je założyła. I do tego przygotowałam w komplecie piękną białą koszulę. Biała koszula to, tak jak już wcześniej mówiłam, to jest must have w szafie każdej kobiety. Ta koszula ma dodatkowo bardzo ciekawe, ozdobne aplikacje. Tutaj na kołnierzu, zobaczcie, takie złote i na kieszonce. Więc tutaj już musimy ostrożnie, jeżeli chodzi o dodatki, nie przesadzamy absolutnie z nimi, bo mamy dosyć dużo dodatków na samej koszuli. Ja przygotowałam do tego jeszcze torebkę, która może właśnie przez to, co tutaj jeszcze do niej dopięłam, nadaje tej stylizacji taki troszeczkę może mniej elegancki charakter. Biała torebka z Marelli, takie pudełko.
I piękna, jedwabna chusta. Słuchajcie, chustę możecie wiązać sobie, to bardzo fajnie wygląda właśnie tak przy torebce, ale równie dobrze mogłybyście tą chustę rozciągnąć po prostu z tej torebki. Już tego chyba, o, uda mi się. Uda mi się, tak. Możecie to sobie po prostu wyciągnąć i przełożyć do koszuli. Tak to jest, jak się coś pląta w ostatnim momencie, ale próbuję już tutaj dla Was, żeby Wam pokazać. Zobaczcie. O! I tworzy się nam piękny komplet, w którym również możemy na różnych okazjach wystąpić. Do tego przygotowałam jeszcze biały zegarek z firmy TOUS. Piękny, również ze złotymi elementami, żeby nawiązywały właśnie tutaj do tych zdobień, które są na koszuli. Drogie Panie, jeżeli chodzi o koszulę jeszcze, to jeżeli macie wybór i potrzebujecie koszulę, nie wiem, jedną na wyjście, to pamiętajcie, że kupujcie zwykłą gładką, tak? A jeżeli chcecie sobie podkreślić charakter stylizacji i nie chcecie zbyt dłużej zastanawiać, co założyć, jakie dodatki dobrać, to kupujcie właśnie tego typu koszulę. Ta koszula pięknie sprawdzi się po prostu w różnych stylizacjach i już sama w sobie jest dodatkiem. Jeżeli chodzi o kieszeń, zobaczcie, jak pięknie też wygląda. Jeżeli, jeżeli Panie macie większy biust, to tutaj akurat taka kieszeń nie jest zbyt dobra, dlatego że przy większym biuście powinniśmy kupować koszule, które w ogóle takich kieszeni nie mają. Ale zawsze możemy tutaj coś pokombinować i sobie po prostu rozpiąć dwa guziki, żeby zrobić tak zwane V tutaj pod szyją, żeby wyszczuplić tą sylwetkę. Więc myślę, że w sumie to dla każdej z tych sylwetek można byłoby tą koszulę założyć. Już mamy kolejną stylizację przygotowaną przeze mnie, bardzo proszę. Słuchajcie, letnia, kolorowa, piękna stylizacja. O. Stylizacja, stylizacja jest bardzo prosta, słuchajcie, składa się z sukienki, a sukienki kochamy, dlatego że zakładamy jedną sukienkę, but jesteśmy ubrane, tak? Nie musimy kombinować, nie szukamy już teraz spodni, nie szukamy bluzki, mamy sukienkę i jesteśmy gotowe do wyjścia. Piękny dekolt, zobaczcie, podkreślający tutaj właśnie sylwetkę, do tego pasek. Możecie sobie oczywiście do tej sukienki założyć coś innego, niekoniecznie taki. My zostawiliśmy ten, który jest w tej sukience, ale mógłby na przykład nawiązywać do torebki, czyli być w kolorze beżowym, jakiś beżowy skórzany, albo gdybyście chcieli na przykład dodać bardziej eleganckiej, eleganckiego charakteru tej stylizacji, to moglibyście założyć na przykład złoty pasek i złote buty. Tutaj mamy akurat takie płaskie, całkiem takie proste, casualowe, codzienne, codzienne sandały, również oczywiście z logo Marella w kolorze złotym, także złoto, widzicie, kochamy, <laughs> wszędzie tutaj tego jest pełno, ale fajnie wygląda i się do wielu stylizacji pięknie komponuje. No i biżuteria. Biżuteria z firmy TOUS. Znowu stal chirurgiczna, pozłacana. Do tego kolorowe kamienie. Mamy, Maju, bransoletki? O, zobaczcie. Piękne bransoletki. To możecie oczywiście założyć bransoletkę jedną, ale myślę, że to wtedy jest tak przewidywalnie i nudno. Ja lubię, jak czegoś jest po prostu więcej. Nie mamy tutaj już kolczyków, ale mamy konkretnie założoną jakąś tam ilość tych bransoletek, po to, żeby właśnie podkreślić nadgarstek, nadać tej stylizacji całej charakteru większego. Pięknie komponują się te kolory oczywiście tutaj z, z kolorami na sukience. Także uważam, że bardzo ciekawa stylizacja. Do niej byście, drogie panie, mogły spokojnie założyć na przykład żakiet beżowy, czy niebieski, czy jeansowy, albo jeansową kurtkę. I znowu ta stylizacja nabiera innego charakteru. Zamiast butów na przykład sneakersy i już macie taką stylizację na spacer, na plażę. Także myślę, że można z tą sukienką bardzo wiele rzeczy ciekawych zrobić, różnie ją skomponować, wystylizować. No, jest bardzo ciekawa. Bardzo dziękuję i teraz przechodzę do kolejnej stylizacji. No i znowu black, słuchajcie, znowu czarny kolor. A to dlatego, że szykujemy się, słuchajcie, do kolejnego sezonu, tak? To znaczy, to nie ma znaczyć, że macie tylko w czarnym chodzić, ale niewątpliwie już jesień kojarzy nam się właśnie z ciemniejszymi kolorami i, i takie też wam tutaj chciałam, bo wszystkie rzeczy, które pokazuję, są z nowej kolekcji. Zobaczcie, czyli kolejne spodnie z szeroką nogawką, czyli to oznacza, że naprawdę są modne, powinnyście takie spodnie w swojej szafie, drogie panie, mieć. Do tego piękna aplikacja w srebrnych kolorach, zobaczcie, i jeszcze do tego bluzka, która również posiada na, na sobie taką właśnie dodatkową aplikację. Przy tego typu zestawie już rezygnujemy całkowicie z biżuterii, chociaż ja wybrałam biżuterię do niej z salonu TOUS. Zaraz Wam pokażę. I jest to tylko bardzo delikatny pierścionek, zresztą notabene, słuchajcie, cudowny, bardzo mi się podoba. Myślę, że nawet do tego, co mam dzisiaj ubrany, też mógłby być. Zobaczcie. Przepiękny, też tutaj kształt takiego misia. Troszeczkę wystaje tutaj nad palec, ale fajnie to wygląda. I do tej stylizacji nawet te pierścionki, które tutaj mam, o, przekręcały mi się, też ładnie wyglądają. Także ten zestaw, drogie panie, możecie założyć no raczej na takie wieczorowe pewno jakieś wyjście, gdzie bardziej eleganckie, chociaż niekoniecznie. Tutaj te, niestety te dodatki nie są odpinane, ale możecie połączyć na przykład takie spodnie ze zwykłą białą koszulą. Pokażę Wam na przykładzie tej koszuli poprzedniej, ale pamiętajcie, że bez takich dodatków, czyli zwykła biała koszula, czarne spodnie, czarne szpilki, no bo białe to już tak za bardzo mi tutaj nie pasują, ale czarne albo męskie, właśnie takie typowo płaskie, które modelka miała na poprzednich stylizacjach. I to też jest bardzo ciekawy zestaw. No a bluzka, no to oczywiście bluzkę możemy łączyć z różnym dołem, czy to będzie rozkoszowana spódnica, czy spódnica ołówkowa, czy nawet dżinsy, słuchajcie, i srebrne szpilki. Też świetna stylizacja na wyjście na dyskotekę, na imprezę. Uważam, że bardzo ciekawa. Przede wszystkim tego typu rzeczy, no, pozbywają nas problemu, jaki dodatek, tak? No bo dodatki już są tutaj w postaci tych aplikacji i nie musimy zastanawiać się nad tym, czy to pasuje, co do tego dobrać. Jeszcze a propos tych dodatków tutaj przy spodniach, są idealne dla pań, które mają węższe biodra, dlatego że wszystkie tego typu dodatki, stylizacje, aplikacje na wysokości tutaj bioder właśnie przy kieszeniach powodują, że te biodra są większe, czyli dla pani na przykład o figurze odwrócony trójkąt są idealne, ponieważ nam tutaj tej sylwetce dają objętości, podkreślają tą sylwetkę. Jak ja mówię dodają objętości, to nie znaczy, że pogrubiają, drogie panie, tak? <laughs> Żeby to było jasne. I również te pasy, tutaj kanty, które są na spodniach, tą sylwetkę nam wyszczuplają. Także bardzo ciekawy zestaw, mam nadzieję, że Wam się podoba i chętnie przyjdziecie i przymierzycie.
No i teraz słuchajcie, o Jezu, no kocham tą stylizację, ja wszystkie kocham, <laughs> ale ta jest wyjątkowa, proszę. Codzienna, zwykła, może dla Was nie będzie nic wyjątkowego, ale mi się podoba ta odsłona Marelli. Dlatego, że w większości nam skojarzy się właśnie z panią taką bardzo elegancką, z tego typu stylizacjami, które pokazywałam, które mam na sobie, a tutaj bardziej taka właśnie codzienna, ale świetna, młodzieżowa, podkreślająca sylwetkę, bardzo fajna. Sweter jest z nowej kolekcji, na przykład, ale spodnie już są chyba ze z poprzedniej. Ale jeszcze są dostępne w salonach, także spokojnie możecie przyjść, przymierzyć, one również do wielu stylizacji będą pasować. I zobaczcie, wróciłyśmy do tych butów, które były poprzednio na stylizacji, znowu męskie buty płaskie. Teraz oczywiście zakładając takie spodnie i krótsze nogawki, no to każda z pań od razu, o, będę za niska, będę za gruba, no to szpilka. No właśnie nie, na spokojnie. Zobaczcie, ta stylizacja też świetnie wygląda z płaskimi butami. Bardzo mi się podoba, jest bardzo ciekawa, więc zachęcam do zakupu. Przede wszystkim paski jeszcze na swetrze, które mi się bardzo podobają. Jeszcze a propos jeszcze pasków, powiem Wam tylko tyle, że paski nas generalnie pogrubiają. I teraz im ten pasek jest grubszy, taki poziomy, tym rzeczywiście jesteśmy grubsze. Ale tutaj te paski są cienkie, więc one rzeczywiście tej sylwetce nie naddają tego, nie ma tej ciężkości, bardzo fajnie i ciekawie wyglądają. Do tego torebka z firmy Marella, malutka z nowej kolekcji, zobaczcie, świetna. Też mi się bardzo podoba. To są w ogóle bardzo modne takie teraz mini torebki, także myślę, że możecie też do różnych stylizacji je wykorzystać. No i oczywiście zegarek. Tutaj skorzystałam, wybrałam tylko mało, mały dodatek w formie właśnie zegarka, nie mamy żadnej innej biżuterii. Pozłacany zegarek i jakieś kolorowe kamienie, które nadają temu zegarkowi takiego bardziej eleganckiego charakteru. Także myślę, że bardzo fajna stylizacja. Nie wiem, napiszcie w komentarzach, czy Wam się podoba, czy lubicie tego typu zestawy, czy ten róż do Was przemawia, czy założyłybyście coś takiego. No ja uważam, że jest świetny. Tutaj akurat wybrałyśmy dla modelki sweter troszeczkę większy, dlatego że tutaj dekolt jest taki prosty, ale ja lubię, jak coś jest lekko odsłonięte, dlatego jak kupicie troszkę większy rozmiar, będziecie sobie mogły spokojnie go opuścić tak na ramię i trochę dodać takiego seksapilu, także fajnie wygląda. Myślę, że to takie codzienne wyjście, super. Bardzo dziękuję. I kolejna moja stylizacja. Słuchajcie, to już też bardziej casualowa stylizacja. Przechodzimy do tych casualowych. Znowu takie kolory właśnie beżowe, jesienne, brązowe. Bardzo mi się podobają. Tutaj mamy teraz w nowej kolekcji w Marelli tego typu spodnie wykonane z ekoskóry. Mamy czarne, będą zaraz w kolejnej stylizacji pokazane, i brązowe. Podwijamy sobie nogawki, do tego możemy założyć, drogie panie. Ja akurat miałam sneakersy przygotowane białe i też torebkę, która poprzednio była w stylizacji, zaraz pokażę. Ale możecie do tego założyć oczywiście szpilki albo kowbojki i fajnie ta stylizacja się prezentuje. To jest taki typowy basic. Takich koszulek powinniśmy mieć bardzo dużo w swojej szafie, bo one do wszystkiego pasują. One się fajnie z różnymi stylizacjami komponują. Także zachęcam do zakupu takich prostych, zwykłych po prostu koszulek, które tworzą nam po prostu w szafie taką bazę.
No i teraz kurtka. No kurtka jest, słuchajcie, słuchajcie, świetna. Po prostu świetna, przede wszystkim jest bardzo lekka. I z takim specjalnym wypełnieniem, które tutaj jest opatentowane przez Marellę, to jest takie niezwykle wypełnienie takiego w formie takiego puchu naturalnego, który jest dwieście razy, chyba się nie mylę, dwieście razy cieplejszy niż naturalny puch. Ale nie mam wam jak pokazać, słuchajcie, ona jest po prostu lekutka, dosłownie lekutka jak piórko. Tego może nie widać, ale niezwykle wygodna i słuchajcie, łatwo ją prać, szybko schnie, pięknie wygląda. O, nie założę chyba na marynarkę, bo chciałam wam jeszcze pokazać, ale może założę, jakkolwiek to będzie wyglądać. Zobaczcie, krótszy rękaw, fajnie się prezentuje. No oczywiście nie do dzisiejszej mojej stylizacji, ale do jeansów na przykład, do bardziej takich elegantnych spodni yy, typu chinosy, jak tutaj mamy założone właśnie te skórzane, też fajnie wygląda. Nie jest dwustronna, ale jest naprawdę bardzo ciekawa, fajny wzór możemy wykorzystać do bardzo wielu różnych stylizacji. I jeszcze ostatnia przed nami stylizacja. Spodnie czarne tym razem, z ekoskóry. Świetne, zobaczcie. Znowu te przeszycia, szeroka nogawka, fajnie wygląda. Przeszycie, które nam wyszczupla, wydłuża nogi. Do tego jeansowa koszula. Również z takimi ciekawymi przeszyciami, troszeczkę jaśniejszymi, podkreślającymi tutaj nam właśnie i biust, i, i całą sylwetkę. I dobrałam do tego czarną torebkę. O, w ten sposób to wygląda. Patrzę jeszcze, czy mam coś tutaj przygotowane. Tak, mam. Do tej całej stylizacji jeszcze zegarek TOUS na granatowym skórzanym pasku. Oczywiście z dodatkami złotymi, złotymi elementami, które tutaj do tej stylizacji pięknie pasują i nam tworzą taką bardziej elegancką dzięki tym dodatkom właśnie stylizację. Także mam nadzieję, że Wam się podobały te stylizacje, wszystkie moje propozycje. To już wszystko, co chciałam Wam dzisiaj pokazać. Drogie Panie, jeżeli jesteście zainspirowane, jeżeli macie ochotę przyjść, przymierzyć, zakupić, to bardzo serdecznie zapraszam tutaj do salonu Marella, salon Klif, salon w Klifie w Gdyni. Ja to też tutaj jestem dosyć często, więc mogę Wam tutaj polecić i poradzić jakąś fajną stylizację. Zresztą panie, które tutaj pracują, również świetnie się na tym znają i na pewno Wam wszystko pokażą. I te stylizacje, które dzisiaj prezentowałam, również będziecie mogły na spokojnie obejrzeć. Bardzo Wam wszystkim bardzo dziękuję. Liczę na Wasze komentarze, na opinie. Życzę wszystkim dobrego wieczoru i do zobaczenia na następnym live'ie.